Ten film nie jest dla osób, które mają arachnofobię lub mają słabe nerwy. Nie boisz.
Gdzie ta cholera jest? O. Ciemno w nocy.
Eee. Rusza się.
No ma się ruszać.
Taki maluszek, nie?
Maluszek. Tak, tu jest taki mały.
Jaki wielki.
Jak wygląda jak krab.
Ochyda. Ej, ale muszę przyznać, że <laughs> ładne kształty mają te pajęczyny. Nie? No i jak się podobały nasze puszyste zwierzątka? Mam nadzieję, że <laughs> bardzo fajne były. Yy, no. Te duże pająki nie gryzą, ani właściwie to nic nie robią, ale jest jedna rzecz, którą robią. Zjadają te małe pająki, które są bardzo i to bardzo jadowite. Jedno ugryzienie takiego pająka potrafi zabić człowieka. Mm, no. A jeżeli nie polubicie filmiku, przywiążę wam takiego jednego na smyczy.